Coś w powietrzu wisi, poczuj to razem z nami, bo zaraz magia porwie nas przygód i tajemnic to czas. Przemierzą nieziemskie szlaki wzdłuż i wszerz. Ogony chętnie pomagają też. ChiChi Love.
ChiChi Love. Sklep odzieżowy. To naprawdę wspaniale, że mogliśmy się dziś wszyscy razem wybrać na zakupy. Będzie mnóstwo zabawy z przymierzaniem różnych strojów. Fajnie wyglądasz, Rosie. Co się dzieje, Rocky? O, czapka ma dziurę? To dziwne. Hmm, wygląda, jakby ktoś specjalnie to pociął. Przymierz inną. Pomóc ci, Chi Chi? O, chcesz to przymierzyć? Ale to także jest zniszczone. To naprawdę dziwna sprawa. Mm, chyba jednak w tej sukience nie powinno być takich dziur, Chloe. Tak mi przykro. Naprawdę dobrze w niej wyglądasz. Ciekawa jestem, z jakiego powodu te wszystkie ubrania są zniszczone. Proszę bardzo, panie Jinxie, ale z pana słodziak. Hmm. Przyjaciele, pomóżcie mi dowiedzieć się, co stało się z tymi ubraniami. Sprawdźcie, czy uda się znaleźć rozwiązanie tej zagadki. Łapka!
Mamy zagadkę do rozwiązania. To brzmi jak zadanie dla tajnych agentów.
Dowiedzmy się, co się stało z ubraniami. A, patrzcie! Jakiś tajemniczy, podejrzany typ właśnie skręcił w tamtą ciemną alejkę.
Musimy pójść za nim. Naprawdę musimy?
Śledzimy podejrzany obiekt A w tamtej alejce.
Co powiedziałeś? Halo? Halo? Ach, a, a. Uff. No co?
Cii.
Psst. Psst.
Hmm?
Dobry wieczór, podejrzany obiekcie A. Myślę, że możesz wiedzieć coś na temat problemu z produktami w sklepie odzieżowym.
Bary.
Co?
Jestem Bary, a nie podejrzany obiekt A.
Tak, tak, a co z ubraniami?
Ubraniami?
Aha! Ubrania mówisz.
Tak, jakie ubrania?
Ha! Więc się przyznajesz!
Przyznaję?
Mów prawdę!
Ach, on nic nie wie.
A ty skąd wiesz?
Mój łotroskaner mówi, że jest zielony.
Zielony?
Nie jest zbirem. Jest niewinny.
A wyglądał na winowajcę.
Właśnie, że nie. Chodźcie, zmykajmy stąd.
Patrzcie, to jest chyba prawdziwy łotr, który w tej chwili nam zwiewa.
Zdejmujemy go!
Jeśli uciekasz, to musisz coś ukrywać.
Mam cię!
No i co masz na swoją obronę, kolego?
E, puśćcie mnie.
A niby czemu?
Właśnie, nie możesz zniszczyć mnóstwa ubrań, które nie są twoje i uciec bez konsekwencji.
Niczego nie zniszczyłam.
Nie? To czemu uciekasz?
O, po prostu kocham, kiedy ktoś mnie gania po dachach. Robię to non-stop.
Jeśli to prawda, to zdecydowanie marnujemy tu czas.
Nie, fajnie było. Ja chcę jeszcze raz.
Serio? Jutro o tej samej porze?
Pewnie.
Co? Nie!
Przepraszam, pani Świnko, ale mamy zagadkę do rozwiązania.
Okej. Pa!
Gdzie tu szukać prawdziwych drani?
Och, ja wiem!
Chodźcie, przyjaciele, wejdźmy do baru przyskrzynić ciuchowych wandali. Witajcie, łotry. W mieście jest nowy szeryf.
To co? Nowy szeryf mówisz? <laughs> Ale fajnie! Jak miło was tu widzieć. Proszę, usiądźcie ze mną przy barze.
Cześć.
Chciałbym wszystko o was wiedzieć.
Tak?
Lubicie lemoniadę?
Nie.
Wasz ulubiony kolor? Jak się nazywa kot sąsiadki waszej babci?
Ty?
Mieliście rybkę jako dzieci?
Nie. O, poproszę lemoniadę.
Stop!
Tak? Chciałbyś coś powiedzieć?
Tak! Nie chcemy lemoniady, a kot sąsiadki mojej babci to Steve, ale nie w tym rzecz!
Nie?
My tylko chcieliśmy porozmawiać o tym, kto robi dziury w ubraniach i kto zniszczył je wszystkie w sklepie odzieżowym.
I tyle?
Tak.
No cóż, to proste. To wiewiórka.
Wiewiórka?
Tak, wiewiórka faszjonistka.
Super, dzięki, pa!
O, witajcie! Miło was znów widzieć. Spójrzcie, co znalazłam, gdy tylko stąd wyszliście. Znalazłam sklepowego niszczyciela. Czyż nie jest słodka? Wybaczam tej małej, modnej wiewiórce, że zniszczyła tutejsze ubrania. Tylko przykro mi, że wy nie mieliście okazji poprzymierzać żadnych nowych strojów.
Kid e Tales.